Witam serdecznie na kolejnym gniocie, tym razem w końcu w dzień. Można wszystko tutaj posprawdzać, szczególnie czy są wszystkie maluchy. Ja już je policzyłem, wydaje mi się, że są wszystkie, ale policzyć je to naprawdę długo mi zeszło, bo one prędko latają, rosną w oczach i są już bardzo żywotne. Już tutaj latają po całym tym wybiegu, po całej zagródce. I chyba wszystkie są. cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, trzynaście. No trzynaście mi się wydaje. Stop klatkę się potem zrobi i się policzy najwyżej. Ale już liczyłem je dziesięć razy i raz wychodzi dwanaście, raz trzynaście, potem jeden skądś wyjdzie. No wiecie, jak to jest z takimi maleństwami. One się nie ustawią w szeregu i nie odliczą. Jeszcze tego nie potrafią, może później się nauczą. Zaraz jej tutaj kurce ogarnę, dołożę jej trochę zboża, bo widzę, że swoje wyjadła, ale grzebie w ziemi. Uczy kurki grzebać. Jeszcze chwila, parę dni się i maluchy nauczą przebierać nóżkami. Już niektóre próbują, widzę. Mają tutaj trochę słomy, ale widzę, że się nie plątają te maluchy w niej. To może tak być na razie. Dobra, wodę jeszcze mają. O, już chyba mało. Trochę tu się wylało, ale jeszcze w poidełku jest. Zaraz uzupełnimy. O, ona się już nawet chowa do budki, jak wchodzę. Uważaj, żebyś je nie zasypała tą słomą. A ja dynię mam dla kurek i to całkiem sporą. Jeszcze z targu, zaraz im tutaj przekroimy. Bardzo ładnie się przekroiła. Halo, kurki. Proszę. Częstujcie się. O, i krzywolec pierwszy, proszę bardzo. I zaraz drugą połóweczkę gdzieś indziej położymy. Nawet ta jest większa połówka. Zaraz damy im na przykład, o tutaj takie wygłębie, zagłębienie ładne wydrapały. To niech się częstują. Już się pierwsze zbiegają. O, jest bocianek, bo pisaliście, że wczoraj na gniocie nie było bocianka. No jakby bocianka nie było, jak zamykałem kurnik, to na pewno by było w gniocie. Jest bocianek, wszystko z nim w porządku. Dzisiaj trzeba tutaj sprzątnąć. Te poidełko widzę przepuszcza z tego jednego i zaraz to wymienimy na nowsze. Nie zabrudzają aż tak bardzo. Trochę wiadomo, ale nie jest źle. Dobra, lecę. Wymienię to jedno, z którego przecieka i zobaczymy, czy będzie poprawa, a potem powymieniam tutaj wodę, bo już jest naprawdę ciemna mocno. Jak się wczoraj ten kurczaczek zgubił, to widzę dzisiaj cały czas z malutką chodzi. Nie odstępuje jej. No i dobrze, pilnuj się mamy. A tutaj następny się kąpie, a żółty to gdzieś lata. On jest duży, już chodzi trochę swoimi ścieżkami, ale ona akurat to na noc się najbardziej malutkiej pilnuje. Dobra, lecę dalej, trzeba się brać za robotę, bo dzisiaj do roboty na nockę. O, żółty poleciał sobie do kurnika.
Kaczki lubią dynię. Co ciekawe, widać ten miąższ jest taki akurat, że sobie mogą go powydziubywać. Bez problemu się dzielą z kurkami. A tutaj, jak widać, dynia nie ma aż takiego ogromnego zainteresowania jak na przykład kapusta pekińska, że się wszystkie rzucą i w trzy minuty nie ma śladu. To tak sobie pomału dziubią, ale cały czas ktoś dziubie, póki się nie skończy. I perliczki lubią, wszyscy lubią. Dobra, największe zainteresowanie to ma mięso, jakim się rzuci, jakąś, wiecie, tą kostkę mięsą, mięsną czy coś, to jest wojna o to oczywiście. Dobra, biorę się za robotę, bo się kręcę jak zawsze. To Edziu, spisałeś się wczoraj, znalazłeś kurczaczka i to nie dość, że go znalazł, to jeszcze obok niego się położył i go lizał. A jak go lizał, to on piszczał i zaraz się go znalazło. Dobry Edziu, i pilnujesz też dobrze. Dobra, mam te ustrojstwo ze starego wiadra odkręcone. Podmienię, doleję wody i zobaczymy, może gdzieś w cień to przestawię, bo rzeczywiście to ma ten plastik biały, to może zielenieć w środku. Sąsiad po wodę zajechał, bo sobie zalewa tam w kurniku, a u mnie jest łatwo nabrać do beczki, bo szlauch jest. Tylko co, podjechać się, obrócić i można brać. To kawkę wypiliśmy, o, wezmę sobie słonecznik, jak już tu jestem, dla królików po jednym. Ten to już za suchy. Ten jeszcze taki w miarę. O, urwał się. Trochę mały, to wezmę jeszcze jeden. Dobra. Co tu się wyprawia? Wszystkie się zbiegły. Nie wszystkie, ale dużo. Do Edzia, do końca, aż tu zamknąłem, żeby mi nie wychodziły. Bo Edziu z tyłu podkopał, jak sobie kość zakopywał. Ten kogut to jakoś bardzo lubi tą siekierę. Nie wiem czemu. Ale on taki bardziej ozdobny, to wątpię, żeby tak skończył. Jak będę miał za dużo, to on prędzej pójdzie gdzieś do dalszej hodowli. Co tam, o, wyjadłaś całą paszę? Dopiero co ci dosypywałem, apetyt to widzę dopisuje. Dzisiaj jest szansa, że jeszcze po zielonkę im skoczę, ale to za chwilę. Macie na razie słonecznika. Ty i siano wyjadłeś? Znaczy więcej narozwalałeś niż wyjadłeś. Dobra, to za chwilę tutaj wymieniłem wodę. Znaczy wymieniłem, dolałem wody. Przestawiłem tutaj w cień. I póki co nie widzę, żeby to gdziekolwiek przeciekało. Dobrze się trzyma. Trochę stoi krzywiej, specjalnie tak zrobiłem, bo z tego wyciekało, ile dobrze pamiętam. Albo i z tego. A, chyba z tego i żeby tutaj było wyżej. No jakoś tak. Póki co działa. Zobaczymy, jak dalej będzie. I maluchy na dynię przyszły. Smacznego. Ładnie już poobdziubywane, a tutaj Edziu, o, jaką dziurę wywalił.
Tak sobie tu wykopał i tu kość zakopał, z tego co widziałem. No, łobuz jeden. O, jajka zebrałem. trzynaście sztuk z wczoraj i dzisiaj z rana. To nie jest źle, bo dzisiaj jeszcze pewnie parę będzie. Perełka, jak samopoczucie? Kichasz jeszcze? Przyszłaś na patrol do kurnika? Dobrze, dobrze, wyłap tutaj myszy, bo czasami coś tutaj przeleci. Ale ostatnio zdecydowanie mniej. Wymieniłem perełce żwirek w kuwecie na taki, co lubi, lawendowy. I przestawiłem kuwetę w stare miejsce, bo to może ze zmiany miejsca. Ja podejrzewam, że wiem, o co chodzi. Ja ją zamknąłem na cały dzień, jak pojechałem do roboty. Ona tego nie lubi, bo mi jakaś mysza w chałupie drapała, żeby ją złapała. No i się mogła zdenerwować na to, że cały dzień zamknięta w domu. A ona bardzo tego nie lubi. No i tak mi zrobiła na złość. No będę obserwował, jak się będzie powtarzało, to się pojedzie do doktora i na razie dzisiaj nie słyszę, żeby kichała. Może wczoraj jej tam jakiś kłaczek zaszedł, zobaczymy no. Nie będę jeździł do weterynarza, bo, bo kot kichnął, a apetyt ma, już dwie saszety dzisiaj wsunęła. I to tak wylizała miseczkę, to najważniejsze, że ma apetyt. Perełka, pilnuj, żeby tu żadna mysz, szczur nie przychodziła do kurczaczków. Perełka na szczęście tam nie wejdzie, jak już ten daszek jest tutaj zabity, to nie ma jak wleźć. No nie widziałem, żeby jej się udało tam przecisnąć. Myślę, że nie da rady, ale w koło to pilnuj, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Ty to się lubisz zajmować pisklętami czy pisklakami, nigdy nie wiem, czy pisklaki, czy pisklęta się mówi. Ale perełka ma doświadczenie. Te co prawda mają mamy, ale dodatkowa ochrona na pewno im się przyda. Póki co to kaczki najchętniej z tego korzystają. I chyba pierwszy raz widziałem, żeby kaczki kurę od czegoś odganiały. Bocianek przyszedł zapoznać się z nowym towarzystwem. I patrzcie, i taki bocianek tam do niego wyszedł. Nawet dwa. I sobie tutaj gaworzą przez siatkę. U maluchów wszystko powymieniałem, już zajadają paszę. Jak świeża, to jednak świeża. Już nie wiem, czy jest jakaś różnica, po prostu prosto z worka. Woda świeża, dla kurki nasypałem zboże, łetka pozakopywałem te dziury, on siedzi w końcu, mimo że ma otwarte, ale tam cień ma. To siedzi, biorę się za tą wodę, bo tak zwlekam i zwlekam, a trzeba im to wymienić, bo już ciemna się zrobiła. Ktoś pisał w komentarzu, że to przecież można całe wyjąć i sobie wylać. No niestety nie można, bo raz, że jest za ciężkie, ja nie mam dwudziestu lat, a dwa, że jakbym to wyjął, to ten plastik, o widzicie, by się połamał. Trzeba wylać ile się da i dopiero. Przynajmniej drzewka się podleją. No tu nie tak łatwo nabrać. Tu jest płycie jak tam. Jak ta morwa tutaj ładnie odżyła. Eleganckie drzewko, trochę podlejemy. Trochę by wypadało tu jeszcze tych krzoków wyciąć dookoła, ale i tak jest nieźle. A myślałem, że nie przeżyje. Zadowolony jestem z całej tej dostawy drzewek, bo tutaj mam wiśnie czy czereśnie, też ładnie rośnie. Tam pigwę ładnie rośnie i mimo że to skubią kaczki, gęsi, kury, To, to ona się trzyma. Dobra, już się przejdę. To wam pokażę, o co mi chodzi. O, o te drzewko. Widzicie te gałązki, gdzie sięgają, to pędzlowane z liści, ale te wyżej mają się dobrze i sobie tutaj rośnie. Niech rośnie. A tą wodę to mi będzie prościej wiadrem nabierać. A ja wiem, czemu to mi się nie chce tu zanurzyć. Przecież cegły tu są w środku, trzeba je wyjąć. O! Woda się nalewa. Zauważyłem, że jak ta końcówka węża jest w wodzie, czyli aż tak nie chlapie, to Edziu aż tak nie szaleje. Trochę go tam popsiukałem, to trochę się ochłodził. Dobra, starałem się tu zrobić jak najmniej błota, bardzo ładnie mi wyszło, ale na pewno będzie lepiej niż było. Jeszcze to nalejemy i tam wymienimy wodę. I na razie z poidłami będzie dobrze. Za długo to ona taka czyściutka nie będzie, ale dobre i trochę. Tak się zastanawiałem właśnie, chyba muszę zrobić sobie może z takiej palety całej, bym ją na pół uciął i gdzieś takie miejsce na poidła, co bym, wiecie, waserwagą wyrównał, żeby było równiutko, to by te poidła się tam nie rozlewały i może by na dłużej starczało, ile gęsi by tego nie przesuwały. A ten widzę, jak wymieniłem tą jedną końcóweczkę, to nie kapie, woda się trzyma. Co chwilę jakaś kurka sobie tutaj pije, bardzo szybko się nauczyły to obsługiwać. No i dobrze. Woda wymieniona, to już się taplają. O, usłyszały gęsi, że gadam do kamery, to latają. O, zaraz w błocie się wytarmoszą, potem do czystej wody. Oczywiście już nie będzie czysta, no ale lepsza taka niż zleżana parę dni, świeża ze studni, to aż przyjemnie, a ja niosę tym króliczkom buraka na pół dzisiaj mają. Zaraz im damy smacznego. Cześć Łatka, masz do miseczki. Będę jechał do roboty, to wam nasypię jeszcze czego? No paszy. Smacznego. Z godzinka minęła i już trzeba wodę dolać, bo już z pół tego baseniku narozlewały. Ale mają radochę, to dobrze, niech się chlapią. Nie, Edziu? Edziu się nawet uspokoił, jak się woda dolewa. Najważniejsze to końcówkę tego węża do wody wsadzić, to wtedy jest spokój. Idę wypróbować ten sierp za pięć złotych, co przyszedł. Trochę nakosimy tutaj, o nie w tą stronę, trawy dla tego. Edziu, nie wychodź, ja tu będę przy płocie, nic się nie martw. Trawy dla gęsi. Zobaczymy, jak to idzie. Pewnie trzeba by trzymać z góry. E, nie idzie źle.
Kładzie luks. Jak za pięć złotych to bardzo dobry zakup. Tu im wysypię, niech się częstują. Zawsze coś tam są, to jakieś robaczki, to coś. Gęsi bardzo lubią. Wiem, że to ta trawa to już taka stara. Pewnie by wolały świeższą, ale jeszcze tym sierpem to zaraz tutaj te krzoki trochę pokoszę, to też się będą częstowały. Zaraz zobaczymy, czy to daje sobie radę z pokrzywami. Ja, bez problemu. Zaraz tutaj przyjdą się częstować. Najgorzej to tutaj o, dojść do łodyg. To się człowiek może trochę poparzyć, ale to pokrzywa to samo zdrowie. Jak skoszone, to już lecą dziubać. Na dzisiaj im starczy. Trochę tu, trochę tam. Perliczki widzę też lubią w tym grzebać. No dobra, niech się częstują, częstują. Zawsze jakieś to urozmaicenie. Edziu, chodź się przejdziemy. Królikom nazbieramy trochę mlecza, ale tak szybciutko, bo ja się zaraz muszę zbierać do roboty. Koło mnie za dużo tego nie ma, ale zawsze coś się znajdzie, zawsze jakaś przekąska. Zawsze trochę jest, jakieś urozmaicenie. Edziu, wracamy do chałupy, bo ja się muszę zbierać. A chałupa już tutaj. Jaka śpiąca łatka. Co, burak ci nie smakuje? No to może mlecz ci posmakuje. Częstuj się. Smacznego. A jak tam czarny? Czarny też słabo z tym burakiem. Buraka rzadko dostają, to nieprzyzwyczajony, ale o, zielonkę to od razu wciąga. Łatka też. Widzę, że to chyba nowa ulubiona miejscówka perełki. Tylko tu śpi, śpi. I to wszystko w dzisiejszym gniocie. Ja się z wami żegnam, bo muszę się już zbierać do roboty. Najważniejsze, że cała trzynastka jest i wygląda na to, że ma się dobrze. A gęsi polubiły tą trawę. Cały czas coś tam dziubią. Wiem, że miałem dzisiaj tu trochę ogarnąć, ale to już nie dzisiaj, bo nie zdążę niestety. Dobra, lecę to zmontować, wrzucać. Do zobaczenia jutro na kolejnym gniocie. Na razie, cześć!